Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Ren Yoshelka.
Hejka.
Hello.
I słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj robota Vespucci, czyli policjanci kontra złodziej, albo właściwie złodziej. Ja już zatwierdzam ustawienia, lecimy z tematem.
Albo złodziej kontra złodziej.
Oczywiście
<laughs>
niepowodzenia wam wszystkim, wam życzę tutaj, Ren yoshelka.
Paruwa jesteś.
Nie, nie, dzięki, ale spocę się na ciebie.
<laughs> No, słuchajcie, dzisiaj znowu będziemy się pocić. Okej, yoshelka zaczyna.
Aha, no i...
Sympatycznie, słuchajcie, sympatycznie.
Myślę, że yoshelka się już cieszy.
Tak, mega się cieszy na pewno.
Ja się cieszę jak zawsze. W szczególności, że uwielbiam zaczynać.
<laughs>
Oczywiście oceniajcie, kto jest lepszym policjantem, kto był lepszym złodziejem samochodu.
Ja bym chciał na przykład, ale no.
O, traktor jedzie, widzę.
To go weź sobie, będziesz lepiej nim prowadził misję.
<chuckles> Misja traktorem. Tak, zdecydowanie, możesz sobie zabrać.
No. Dobra.
Jo i jo, proszę się zatrzymać. Proszę się zatrzymać.
Stać, yoshelka, zatrzymaj się, stop!
Nie, nie chcę.
Chodź, yoshelka tu jest, szybko, chodź, yoshelka, musimy
Weźcie się.
Taka Yoshi, bo content ucieka.
zatrzymać!
Nie, dzięki.
Yoshi. <chuckles>
Koniec, spoceniec!
Yoshi.
Oczywiście są też tutaj radiowozy wsparcia.
No ale kurde, no i co jest? No i tyle by było.
No to jest
NCIS, kod 69.
Dzięki. Jesteście nieocenieni w swoich usługach.
Dziękujemy, staramy się jak możemy zasłużyć na emeryturę.
Kod 69, podejrzana, prawie zatrzymana.
<laughs>
Ja...
Jaki 69?
No nie znam innych kodów.
Kod misjonarz. <laughs>
<laughs>
Misja zatrzymać, tak. Dobra, jedziemy.
<coughs> Tak, misja jest nasza.
yoshelka, gdzie ty jedziesz po jakichś przyczepach?
Tam, gdzie ty nie możesz.
Proszę się zatrzymać tym
yoshelka, tak, zatrzymaj się, bo to jest zbyt ładne auto, żeby je tak rozbijać.
No poczekaj chwilę, tym się nawet nie da jeździć.
pomarańczowym czymś. Proszę bardzo, pomogę ci.
Puść mnie.
Ale nie pchaj jej tutaj, no i co zrobiłeś?
Proszę, proszę.
No Ren, no widzisz, no i teraz się popłacze mi tutaj,
Nie, nie,
No
zatrzyma się, no i tyle mam.
to ja
przestańcie, no.
Co się dzieje?
zrobiłem, to czego ty nie zrobiłeś.
<laughs>
A, <laughs> paluszek śmierdzi przekroczył.
Dawaj, dawaj.
No puśćcie mnie, parówy.
To jest policja, no.
<laughs> A ja ci nie trzymam nawet.
Tym się nawet jechać nie da.
No, ocenimy to
Prosto.
No jedź.
później.
<laughs> Dobra,
Ocenimy to później. Na razie musimy
No.
zostaw ją.
zobaczyć faktycznie, czy coś tam jedzie, widzę.
<laughs> Jedź. <laughs>
Możecie przestać.
Ale na tym polega, to mamy cię zatrzymać jak najszybciej.
O nie, w ogóle ile tych NPC-ów tutaj wjechało.
To jest wiejski ten, nawet jedziemy autem szeryfa. Jesteśmy wsiurkami teraz.
Czemu masz jeden punkt tylko?
Możesz mnie kuźny zostawić?
No nie, bo jestem policjantem, a ty ukradłaś to auto. To jest auto.
Co to za wysiadanie z auta?
To jest auto Bertberta, on wyjechał teraz na ten.
<laughs> Middle finger dla was, wsparcie.
Tak, w zamian za ten helikopter, co mi ukradł wtedy, to ty ukradłeś auto Bertberta, ale my cię zatrzymamy.
<laughs>
Berbert pojechał teraz na długi weekend i zostawił auto.
Tak, jasne, na pewno.
Pojechał? Chyba odleciał.
A, odleciał, racja.
<laughs>
W sumie racja.
Odleciał.
Dobra.
Co to jest? Co to za jakieś kwiatki tutaj hodują?
yoshelka, zostaw po jakiś... Nie, to pomidory są chyba.
Co to za...
No kurde, no.
<laughs>
Co się dzieje?
Puść mnie! Weź wycofaj na chwilę.
Masz, dobra.
Nie mogę, palu, to się zaciąłem.
No Paveł!
<laughs> Pomogę ci.
Co ty robisz?
<laughs>
Ren, łobuzie.
Woohoo! Masz.
To tu się odprawia normalnie.
<laughs>
Normalnie, ej, to auto masz tak normalnie stegowane, że to jest szok, nie?
<laughs> To jest
Aha, i ja nie mam... O, super są te punkty.
zgniecione niczym pranie.
Ty się, Yoshelka, ciesz, że jest tylko dwóch policjantów, ale maksymalnie jest trzech.
Ja jestem bardzo asertywny.
No puść mnie!
<laughs>
No i musiał mi oczywiście wjechać w tyłek.
Dotknąłem cię! Dotknąłem cię, nie wierzę.
Yoshelka, no zobaczymy, jak ty będziesz mi tutaj jeździć. O, radiolka pomocy!
O.
Jeruna, normalnie.
To się nie da nawet jechać tym.
No bo to jest wieśniak.
Ja też. Dawaj.
Prosta droga, a to skręca.
To jest polska droga, nie prosta. <laughs>
Typowa polska droga na wsi.
Prosta. No puść mnie! No Jeruna i robi mi 360 cały czas.
Czemu ją trzymasz?
Co ci robi? Nic ci nie robi. Yoshelka, zatrzymaj
Siema.
No puść mnie!
się. Czekaj, do hangaru ją tam.
Proszę bardzo. <laughs> O nie. I wtedy wszyscy ci policjanci jeszcze tam wjeżdżają do tego hangaru, no nie?
Tak, zablokujemy ją tam przez tymi tysiącem aut.
<laughs> To co robi to drzewo generalnie.
Ej, drzwi się otwarły, to czego?
<clears throat>
Nie dotykaj mnie.
<laughs> Yoshelka w ogóle ma taki iksik na dachu.
Nie dotykaj
<laughs>
<laughs> Niebieski.
mnie.
A to nie jest flaga Szkocji czasem?
Jest oznaczony. Nie, to jest oznaczenie policyjne właśnie, nie? Hop!
Nie. O, okej, dzięki.
Ma jeszcze minutę i zostało jej tylko 6 tych.
Spoko.
No to proszę cię.
Może zdąży.
Ja, no właśnie może zdążyć, dlatego ja nie wiem, czemu ona tak płacze, nie?
Zależy jak trasa. No dobra, dobra, no.
No parówy jesteście, no. I tyle wam powiem.
W lewo czy prawo skręcasz?
A ja się tędy zmieszczę?
Nie interesuj się.
O!
Tak, Yoshelka NCIS, policja!
Coś popsułem. Coś popsułem, ale trudno.
Dzięki.
Zbugowało mi się i mnie aż wywaliło.
Ren, chodź mi pomóż, szybko.
On my way, on my way, my way.
Zatrzymać Yoshella!
I am on my way.
Dobra.
No.
Trzymaj się tam.
Yoshella! Yoshella, stop!
Stop.
Yoshella, proszę się zatrzymać. Stop.
Tak? Stój!
<laughs>
Zatrzymaj się!
Co ty robisz tam?
Ej, co ty robisz? Co ty na polach są te punkty, czy jak?
Pa jak ona przecina te pola. 12 na 15.
No.
To są najgorsze punkty, jakie można mieć.
15 plus 3.
Naprawdę.
Ach. Dobra, słuchajcie, teraz kolejna osoba.
Dobra, kto teraz? Pytanie, czy się dobrze będę teraz bawił, czy po prostu będę niszczył Paweł.
Ciekawe kto... Czy Ren, czy ja, nie? Teraz zobaczymy.
Ja się bawiłam przednio.
O nie, ostatnio oglądałem jakiś paradokument i wchodzi policjant i się przedstawia tam stopniem i mówi swoje nazwisko i tam powiedział młodszy aspirant bla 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 Pawełek, nie?
Ojej.
<laughs> I ja tak, kurde, nie mogłem się powstrzymać ze śmiechu.
<laughs> Okej.
<laughs>
Aha. Takie były tak
O, czyli
Dobra, jest.
były.
jednak Paweł. Dobra, Yoshi, Yoshi, wiesz co robimy?
Tak.
A idźcie mi. Dajcie mi fory?
Robimy biblijną sodomę.
Oczywiście, że nie.
<laughs>
Jedę na ciebie!
Fory mi dajecie? Dobrze.
No ale...
Ała? Dobra,
Jest!
Kurde.
dzięki.
Zatrzymujcie się tam nawzajem, tak jest!
Dzięki. Pomogłaś mi w sumie, więc teraz ja pomogę Pawłowi nie wykonać misji.
Aha.
O, ty normalnie, specjalnie tak, no.
No co ty, gdzie specjalnie? Gdzie ty tutaj specjalność wyczuwasz, naprawdę?
A żebyś tam wybuchał, wiesz? O, dziękuję.
No i to jest właśnie cały Paveł.
<laughs> Ej, co jest? Ej, to auto faktycznie cały czas ten.
<laughs> Zatrzymaj się, kierowco, chcemy sprawdzić stan twojego pojazdu.
Wyskakuje śmiesznie.
I trzeźwości przy okazji też.
Jerona, normalnie. Jakiej rzeźwości?
<laughs>
Jesteś nietrzeźwy, widać to.
Jestem nierzeźwy?
Jesteś
Jakim cudem?
stan twojej rzeźkości, że...
No jakim cudem? Domyśl się.
<laughs>
Ciężkości? Jak co ty mówisz? O co ci chodzi?
<laughs> Ale to tak to już przegrałeś.
No ale co jest, Ren?
To jest?
Co ty robisz?
To jest nawiązanie do tego, że nic nie robię? Okej.
Wow! Który to taki Yoshelka? Jak mogłaś mi to zrobić? Ren, wypchaj się z tym!
Ale się odbiłeś. Nie wypcham się.
Zagałgany, normalnie.
Masz już dużo punktów.
Uhu! Dużo to ja... No.
Dawaj, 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 dawaj go.
Chciałam, ale nie mogę dać.
Okej. Niech ci będzie.
Dobra. Jadymy tędy.
Bo on odjeżdża.
Ale dziwne punkty tutaj, naprawdę porąbane to jest.
Chodź tu, parówo.
Ty, paruwa.
Ja stąd jadę. Ja chcę być pierwszym, który to zrobi pierwszy raz.
Ty, paruwa. Paruwa, hold on. Szkoda, że nie możemy używać broni.
No co jest nie tak z tymi radiolkami?
No przecież co ty gadasz?
No, nagle jak Paveł
No.
Ale widzisz, że w ogóle...
ucieka, to te radiolki są dziwne, nie?
Ale w ogóle widzisz, że nie mamy NPC-ów żadnych?
No, dokładnie.
Co? Widziałeś, jak mnie obróciło?
W ogóle
Ty, faktycznie nie
Ja faktycznie wiedziałem,
zauważyłeś, że nie ma w
ma.
co ty mówisz?
ogóle NPC-ów?
No nie ma właśnie.
Yoshelka, kłamczysz normalnie jak zwykle.
Właśnie nie ma.
Żadnego NPC-ta tu nie ma.
Co za scam.
A kłamczysz mi tam coś.
No ale to rozejrzyj się. Żaden NPC wokół nas nie jeździ.
Nie, nie bawię się w ten sposób, naprawdę. Nie bawię się.
To się nie bawię się.
Mógłbyś się zatrzymać, masz jakieś cheaty.
Halo?
No, cheaty na zero, zero tych policji.
Nieprawda, że zero cheat.
No, jak u Yoshelki było z 10 radiowozów w jednym miejscu, to u ciebie to nie ma.
No bo ja wcześniej byłem policjantem i ja jestem byłym policjantem i dlatego oni mnie nie ścigają teraz.
No weź, ty się uspokój, 2 minuty jeszcze masz.
Jasne. Jasne.
Ej, ej, tu jest jaj. No nie, tu jakiś murek syfiasty jest.
Nie umiesz się bawić. O, to trzymamy go ten mur. On będzie cofał.
Dobra, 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 dobra.
Zatrzymaj się, no.
Parówo, chodź tu.
Dobra, to zupa z bobra.
Nie, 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 ja jestem spocony teraz, żeby wygrać. Ja to chcę zrobić.
<laughs> O nie.
Nie mogłeś na nim wylądować czy coś?
No chciałem, ale wiesz co? Nie udało się.
Jerona, ej, naprawdę.
Nie tym razem. Dobrze. Gdzie tam się odwracasz? No i zero fizyki.
No i co, jak prowadzisz, jak ty jedziesz, halo?
Halo, proszę się uspokoić.
Dobra, dobra.
Tak jak trzeba.
Jestem mega spocony po prostu teraz.
Widzę.
Jesteś mega zapocony.
O, dziękuję, bo potrzebowałem trochę...
Nie ma co podziękować, parówo.
A, NPC!
Ech, no ale nie ma w ogóle
Nie wiem, mam wrażenie.
O, policja, proszę
policji.
Mam wrażenie, że te radiolki jeżdżą wolniej
bardzo. Co nie ma policji? No patrz, tutaj mnie.
I ona na 10 tysięcy razy.
teraz.
Proszę cię.
Ej, ale weź ty, Boże, uspokój się, bo ty nagle teraz masz za szybkie auto.
O!
Ja już się tutaj fikołajki robię.
Proszę cię, to... O czym ty mówisz?
No Paveł, uspokój się.
Yoshelka.
Został mu ostatni punkt. A to... No nie, spadłem.
Uwaga! Kobieta na ziemi!
Pajac!
Pomóż jej pierwszej przemocy udziel!
To? Family friendly?
A, mam to!
Ech.
Jest.
Pajac jesteś.
<laughs>
Pajac, parówka.
Co ja ci powiem? Pajac, paruwa.
Więc tak.
Pajac, parówka i nie powiem co. <laughs>
O co chodzi? Przepraszam bardzo.
I tak.
Ja po prostu sobie jechałem na wycieczkę szkolną, znaczy, przepraszam, na wycieczkę wakacyjną, dlatego lepiej szło.
Mhm. Ty masz cheaty jakieś, w ogóle policji NPC-ów nie było.
Dobra, czekam na tych NPC-ów na mnie teraz. U Yoshi 10, u niego 0, to u mnie 50.
Dobra, Yoshelka, skup się teraz, musimy zatrzymać Rena.
No, u ciebie będzie minus 10.
Ren?
Będzie mi 20.
Ren, słuchaj, mam do ciebie bilety na koncert ten.
Nie wiem, dla ciebie panie Ren. <laughs>
Na koncert baletu.
<laughs> Baletu?
Tak.
Koncert baletu? Co jest?
Tak, koncert baletu.
Ta chyba baletu, nie wiem. Nie, no stary, nie kupuję tego.
Winę tu, baletu.
Dobra, zatrzymaj go, stój!
No ale jak to?
Blokada drogowa.
Już się nie bawię.
Zatrzymać się, nie!
A spoko, spoko, blokada srogowa.
Stop! Blokada, stop! Dobra, jedziemy. Stop! Ej, utknąłem! Yoshelka, pchnij mnie, pchnięcie potrzebuję! Ej, no bez niej naprawdę utknąłem. Teraz muszę przytrzymać F, muszę się Bez jaj, dobrze to się nie stało na tym.
A ja nie bawię się. O patrz, NPC-ty są. Kto by pomyślał?
Dobrze to się nie stało, jak ja uciekałem.
Kto by pomyślał?
Hej! Pomogę ci.
Fajnie się bawisz? Myślę, że tak.
Ren, jak tam, co to, czemu stoicie tam w miejscu?
Bo tak wypada. Chyba zrobię Alt F4.
Ren, co się dzieje?
Cisz. Zostaw go!
To zostaw go, no dawaj!
Zostaw go!
0 punktów ma mieć!
No to już przegrałeś.
<laughs> Nie, ma już jeden! No i tyle w temacie, no i...
Przegrałeś. Wymyśl sobie karę.
Pomogę! A, czekaj, <laughs> ja pomogę!
Ej, tu jest ten, pieniek!
Zostawiasz suba na kanale.
Te piętki się dobiorą.
Stop!
I
Stop!
to, że tak mówisz, nie znaczy, że to działa, dobra? Mógłbyś sobie wcisnąć jakiś guzik.
No nie wiem, no próbuję wszystkiego, nie? Wyście nie próbowali, ja próbuję wszystkiego, no to wiesz.
No co jest?
Też niezdrowe w sumie.
Ja wezmę, zadzwonię zaraz potem jakieś wsparcie chyba.
Żeby próbować wszystkiego.
O nie, wziął, pojechał. On jedzie.
Wziął, wyjechał.
Wziął, wyjechał i się toczy.
Wyjechał, pojechał.
Ach, kurde, kto takiego szrota daje do gry?
No.
No, ale
Ła!
Za darmo bym go nie przejechał.
ciężko się ucieka, co nie?
Nie. Jestem najlepszy.
Ucieka się bardzo super.
Ren, poczekaj na chwilę, bo ogólnie gdzieś nam uciekłeś.
Nigdy. Nigdy.
Dlaczego nigdy?
Biorę wszystkie punkty.
Ej, no bez ja nie jestem w stanie dojechać do niego teraz.
Bo ja chcę być też dobry teraz.
Wziął się chłopak, rozpędził i jest lipa.
A myślisz, że jak ja za tobą byłam, to 10 kilometrów za tobą byłam.
No, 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 no.
Stop! O, tu ma punkt. No nie, no łobuzie, ty jeden! Jak mogłeś?
Skąd ty to wiesz?
Łobuzie? Obrażasz mnie?
Tak.
Hej, Ren.
Szerzenie nienawiści na family friendly contencie?
Zostaw go!
Co?
Stop! Ej, szybko, bo on jedzie, ucieka!
Zostaw mnie. Mówiła, żebyś mnie zostawił. Nie słuchasz swojej narzeczonej?
Cii.
No nie.
Daj się skupić!
To z ciebie za mąż. Panie
Przyszły.
Mąż, narzeczona i mąż.
męż.
<laughs>
<laughs>
Chyba przyszły.
Zawsze możesz być orężem, mężem.
Orange mąż?
Stop! Gdzie jedzie? Nie, kolejny punkt ma tutaj chyba.
Dokładnie, tak. Nie inaczej.
Ren się wycwanił, bo już wie, gdzie są punkty.
Nie wiem. Po prostu widzę snopy światła.
Jak to nie wiesz? Tam jest snop światła normalnie.
To wiem, bo mój snop światła reflektuje moją boskość, czy coś w tym stylu.
O!
A ty coś wypadasz z gry.
Blokada! <laughs> O, dziękuję, Ren. Pomogłeś mi. No blokuj go, szybko!
Ja zawsze jestem taki miły, że pomagam.
No przecież ja go blokuję. Nie wiem, o co ci chodzi.
No bloken, bloken! Bloker mu dawaj, szybko!
A my <laughs> jesteś bloker w ogóle.
<laughs> Bloker płotu.
Bloker dobrej zabawy.
Bloker
<laughs>
Dlatego się nie pocę, jak się pocę.
O nie.
No.
Ale mnie spowolniło, co jest?
Ren, co tak biegasz? Przestań biegać, przestań jeździć.
<laughs> Biegam w aucie generalnie.
Wysiadaj, wysiadaj z tego auta, typie.
Jedź prosto.
Dobra.
Wysiadaj, typiarzu, typie.
Wysiadłem. Jak ci się podoba?
Nieprawda, nie wysiadłeś. Jedziesz dalej. Ej, mam
Jedź dalej.
Wysiadłem, ale...
rozwalone, mam koguty rozwalone.
No i dobrze.
Mam ijołki rozwalone, no. Tak powiedziałem, czego nie rozumiesz, chłopie?
No weź. Rozkazy do mnie nie docierają.
Szybko!
Sam jestem swoim panem.
Wyślę ci maila.
No ale że policja mnie też tutaj blokuje, no co jest?
Maila mu wysłać z tym, jak to się nazywa, z rozkazami.
I policja mnie jeszcze wyzywa.
<laughs> Maila. Nie sprawdzam skrzynki pocztowej aż tak często, panie kolego.
Tak? O nie. Ren, poczekaj, coś ci wypadło!
Dajesz, Ren, dajesz. Dajesz.
Ren!
Nice. Znaczy co?
O.
Too easy. Yeah, <laughs> dzięki Yoshi.
Ale przepraszam bardzo, chciałem zaznaczyć tylko jedną rzecz, że miałem lepszy czas, więc teoretycznie jestem wygranym, no nie?
Tak, mhm. Nie, ty jesteś przegranym.
Ale ja proponuję, żeby Yoshelka też spróbowała wygrać.
Teoretycznie
Bo w sumie dojechaliśmy do końca i ja, i Ren, a mamy jeszcze czas antenowy, więc teraz jest Yoshelka.
Aha. Aha. I teraz po prostu będą chcieli mnie jeszcze bardziej gnębić. Dobra. Z uśmiechem na twarzy, nie ma problemu.
To jest...
<laughs>
Ren, totalny fokus, totalny fokus.
very, very nice.
Naprawdę, przybijamy opony, nie wiem, weź tam atomówę rozwal nawet na tym, na dachu i nie wiem, cokolwiek.
Tak jak zawsze. Ja normalnie wystawię rękę przez okno nawet, co nie? I złapię jej klamkę u jej auta, u jej auta, no i otworzę jej drzwi.
Tak, tak, weź, wyciągnij kluczyki wyciągnij normalnie.
Uuu.
Ren, co ty zrobiłeś?
Serio? Przez płot? No chciałem...
To jest ten fidget spinner na ciebie, czy co?
<laughs> Ty to powiedziałeś.
Zostaw mnie, no pałuba, no i już się na znęca.
Tak? Dobra, dobra, blokada, blokada!
Patrz, pokazuję ci znak stopu!
No weź mi zostaw to.
Znak stopu!
No Jeruna, no i...
Znak stopu!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Stop!
<chuckles>
Stop! No pomogłeś jej, naprawdę.
No i co wy robicie?
No jak nie?
No tak, no patrz, czekaj, no patrz, no.
Ale... Dobra.
<laughs> Joszelka!
No możesz mnie zostawić, kurde!
Zostaw ją, zostaw ją. <chuckles>
Dlaczego ty jesteś takim
Joszelka, Joszelka
Jak się przylepi,
toksykiem w grach?
miało być z uśmiechem na twarzy przecież.
jak się przylepi, no ja nie mogę.
Czy to mi się nie da?
<laughs> Co za rzecz.
No jak to nie? Miał być uśmiech na twarzy, Joszelka, opanuj
<laughs>
A spadaj na drzewo banany prostować.
się! Napiszcie w komentarzach, jak chcecie, żeby zrobić jeszcze więcej tych, jak to się nazywa?
O, banany prostować. W ogóle, czy prostowane banany smakowałyby lepiej, czy coś, nie?
Ja myślę,
Jest jakiś
Nie wiem.
że widzowie powinni napisać w komentarzach, zróbcie więcej roboty Vespucci, ucieczka przed policją
sens ich prostowania? <laughs> <laughs> Dobra, Yoshi, trzymam go.
Dobra.
i fokus na Joszelce.
<laughs>
Chyba chcecie, żeby ten odcinek w ogóle u mnie się nigdy nie pojawił.
<laughs> A ja go zapętlę i spowolnię nawet.
Ja bardzo chcę. Tak, 2 razy wolniejszy odcinek po to, żeby wypełnić czas antenowy.
O! Tak, ja dwa razy go wrzucę. Pewnie, że tak.
<laughs>
O, Joszelka się rozbiła! Zatrzymać ją teraz tutaj! Blokada!
Mhm. I see.
Blokada Joszelkowa, zatrzymać bloszel!
Blaszelkę? Aha, dzięki.
<laughs> O nie! O nie!
Przepraszam, bo ja cały czas źle słyszę i po prostu mam wrażenie, że się zeplenię.
Mhm.
<laughs>
Tak.
<laughs>
Super. Blaszelkę.
<laughs> Blacharkę.
Aż się zawiesiłem z wrażenia, naprawdę.
Jedzie autem, no to blacharka, nie?
Nie mogę, nie mogę.
Bloszarka.
Nie, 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 nie.
Nie, dobra, słuchajcie. To się wytnie ewentualnie, nie?
<laughs> Ja tego nie wytnę, nie.
Aha, cały odcinek się wytnie.
<laughs>
Ej, co się dzieje z moim autem?
O Boże. <laughs> Tak, płynna zmiana tematu, nie?
Toczę się!
<laughs>
To co tam u was słychać? Co tam ciekawego nowego?
Nie interesuj się.
Generalnie szukam żony.
Taktyczna zmiana tematu.
Aha.
Okej.
<laughs>
Dzięki.
Proszę, polecam się. Czekaj, teraz go zatrzymam jeszcze tutaj. Dobra, jedź, jedź, jedź.
Dobra, mamy blokadę, blokadę mamy!
<laughs>
Pa, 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 pa!
No ale zostaw mnie, parówo.
Pa, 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 strzelam z palucha!
No Jeruna.
Czekaj. Co ty robisz? Przestań!
<laughs> Sabotuję cię, a co?
Ren!
No i to nawet jechać prosto nie potrafi.
No i jedziesz czy nie jedziesz?
No i nawet już, no widzisz, to nie pomaga jej.
<laughs>
Ty musisz ją uderzać.
No weź mnie zostaw.
Ja nie chcę bić kobiety, nie wiem jak ty, <laughs> No musi się uderzać.
Ale to jest auto, spoko, luz.
<laughs> Nie mogę.
Daję, po prostu to trzeba wyklepać.
<laughs>
Słuchaj, trzeba ją wyklep ją szybko!
Nawet nie potrafi.
O, dzięki!
Dobra.
Tak to bym pewnie nie dojechał tutaj, żeby zablokować drogę.
Dobra, dobra.
Dzięki, Ren.
Uciekaj, uciekaj Yoshi, uciekaj.
Chciałabym, ale non stop dostaję. No weź mi daj chociaż zrobić te wszystkie punkty. No kurde.
Co? Nie słyszę, bo blacha uderza, jest głośno. Nic nie słychać.
Co pajac.
No nie wierzę.
Później oberwiesz po odcinku.
O, patrz, ile radiowozów. <laughs> Ja nie miałem prawie żadnych, znaczy miałem dużo.
<laughs> Nie miałeś żadnych z naszych dwóch.
Ale tutaj...
<laughs>
A tutaj same radiowozy, same boty cię gonią normalnie, mnóstwo.
No wiem.
Proszę zostawić tutaj.
No jedźcie szybko, pomóżcie mi tutaj.
<clears throat> Odpoczywać. <clears throat> Dobrze, jedź, jedź.
Ren, co tam śpisz?
<clears throat> Ja tylko odpycham NPC-ów, a o co ci chodzi?
Nie ma spania!
Bronię dostępu jak rycerz do twojej narzeczonej, o co ci chodzi? <laughs>
Dawaj szybko, no ja ci... Jak to bronić dostępu? Przede mną? O czym ty mówisz?
To tarło jest.
Nie!
Przed NPC-tami.
Yoshelka, czy ty dachowałeś?
No nie. Czemu sobie utrudniasz? <laughs>
Nie! Nie! Nie odwracaj się, leż na plecach dalej!
Ale jesteście parówy totalne.
Nieprawda!
Ej, ja się staram.
Dobra, ty Ren nie.
No, dziękuję. Dziękuję, że chociaż jestem doceniony. Dobra, jestem pomiędzy wami.
<laughs>
<laughs> Już nie?
Nie no, ja się świetnie bawię w tych grach właśnie.
Pajac.
To jest naprawdę rewelacyjne.
Pajac.
Lecimy.
Pajac.
Blaszelka, kurde.
O! Dobra, moi drodzy, i tym pięknym, cudownym, niesamowitym, symbolicznym, a nawet niesymbolicznym, mega wypaśnym akcentem kończymy ten odcinek.
Mega spoconym Pawłem.
Tak powinien mówić na odcinku specjalnym, a nie
Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, papa.
Pa, pa, mam nadzieję do następnego.
1701. Cześć, cześć!
Tak? Yoshelka właśnie powiedziała, następna robota Vespucci.
Ha.
Pewnie!
Woohoo! All right, all right.